Także podsumowując, osobiście bardzo mi się produkt podoba. Pierwszy plus, doskonała jakość yy, zatestowanych materiałów, więc tutaj same materiały na pewno nie zaszkodzą naszych, naszym dzieciom. Po drugie, sam mechanizm szumiący, nie dość, że prosty w obsłudze, estetycznie dobrze wykonany z porządnych plastików, ale znowu to, co jest najważniejsze, to jest bezpieczny dla naszych niemowląt. Naprawdę śmiało można je stosować. Yy, I po trzecie, poznałam panią Anię, znaczy poznałam telefonicznie panią Anię, czyli właścicielkę, pomysłodawczynię tych misiów i to, co mnie w niej urzekło, to to, że jej naprawdę zależy na tym, żeby naszym dzieciom było spało się dobrze i bezpiecznie, a nie na zarabianiu nie wiadomo jakich kwot na tych misiach. Ja wiem, że może one nie zawsze cenowo są jakieś super tanie. Pewnie da się znaleźć tańsze na rynku. Natomiast tu mamy gwarancję bezpieczeństwa. To jest ewidentnie najważniejsze. To jest troszkę jak z fotelikami samochodowymi. Możemy kupić w markecie za dwieście złotych fotelik, który nie ma testów zderzeniowych, który nie zapewnia nam bezpieczeństwa naszych dzieci, tylko jest antymandatem, a można kupić fotelik za tysiąc złotych, gdzie mamy pewność stuprocentową, że jest to bezpieczny fotelik. Dokładnie tutaj jest tak samo. Jak ja bym wybierała, bym wybierała te misie. Dziewczyny, a jak wasze wrażenia? Podobały wam się misie?
Tak. Podobały nam się misie. Był, są bardzo mięciutkie i fajnie się z nimi spało.
A tobie, Asia?
A mi bardzo się fajnie z nimi spało i fajnie, jak to się nazywało? E, i fajnie, fajnie szumią.
Fajnie szumią, super. Jeszcze jedna tylko moja uwaga. Tutaj pamiętajmy, że nie możemy nadużywać takich misiów, tak? Czyli tak naprawdę najlepiej stosować je do momentu, kiedy na, nasze maluchy wejdą już w taką głębszą fazę snu, to wtedy możemy śmiało wyłączyć. Nie stosujmy tego przez godzinę, dwie, trzy czy całą nawet noc. Lepiej tylko do momentu, kiedy naprawdę nasz maluszek się już pogrąży w tym śnie i wtedy możemy wyłączyć, natomiast dalej zostawiając misia przytulaśnego przy maluszku. Dajcie wy znać, jakie macie y, doświadczenia z misiami szumiącymi. Y, może nie tylko właśnie z misiami szumisiami tymi oryginalnymi polskimi, natomiast może macie jakieś inne misie. Y, dajcie znać, co wam się w nich podoba, co wam się w nich nie podoba. I no, też jestem bardzo ciekawa waszych opinii na, na temat tych konkretnych misiów, szumisiów. Yy, także dawajcie znać, komentujcie i do zobaczenia.